Ktoś na fanpage'u geograficznym zamieścił prostą symulację, jak wyglądała Europa dwadzieścia lat temu. Tymczasem Polacy. Skąd masz to zdjęcie? Jo, mhm, na pewno. Pan Zbysek lubi zadbać o to, żeby odbiorca wiedział, czyja to jest opinia. Moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest. Olek i zdania, którymi możesz określić kształt kontynentu oraz swoją koleżankę na imprezie techno. Ale powykręcana. Grzegorz w drugiej części komentarza. Współczesnym ludziom wydaje się, że mają monopol na wiedzę. Monopol, czyli wyłączność na Monikę. Maria, nie do wiary, w czasie się przenieśli. Ha, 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 ha. Adieu. Zdzisław, to tylko wymysły ludzi, bez żadnego dowodu, że tak było. No, pan Zdzisław pewnie uwierzyłby dopiero, jakby było to opisane w jakiejś książce, gdzie praeuropa tworzy się w wyniku niepokalanego poczęcia. Pani Maria Jolanta i oferta ogólna. Mogę poprowadzić kurs. Pani Maria ma także w ofercie y, warsztaty z kursów oraz szkolenie z warsztatów. Ryszard, krytyk teatralny, a naukowcy i ten cały spektakl to komedia. Pani Ewa, która prawie dobrze zapisała słowo Pangea. Jest to też jednocześnie najbardziej merytoryczny komentarz wśród zebranych. Maria stawia zasadne pytanie. Skąd mieli drony wtedy? Pan Wojtek opisał coś, co występuje u większości komentujących, czyli kapanie mózgu do kwadratu. Kiedy mózg upłynnia się i opuszcza twarzoczaszkę, tu mamy nawet zobrazowane. Elżbieta. Wszystkie kontynenty były połączone, to wie wiele osób. Co się stało, że się rozdzieliły? Mało osób wie. No, coś tam zaszło. Was i solidna krytyka geomorfologii. Pojeby pomyliły się. Maria jeszcze nie opuściła gabinetu psychoterapii. Tak wygląda, jakby wilk gonił zająca, a słoń z trąbą obserwował ich. Zbigniew. A ciepli byli już chyba. I Zbigniew tak się rozbawił, że aż się pożygał. Adam i kolejny merytoryczny głos w dyskusji. Pierdolenie. Kto żył wtedy? Kłamcy tacy jak NASA. Czyli od Jarosława dowiadujemy się, że NASA jest niemal rówieśniczką Edyty Górniak. Mamy też spór naukowy Kamila i Arka. Kamil, ładna w sumie. Arek, brzydka. Pani Kurki y, pamięta tamte czasy i wspomina piosenką. Było pięknie, czysta woda i zielony las. I wtóruje pan Andrzej. A ryby na niby, a rak byle jak. Mój ulubiony komentarz należy do pana Mateusza. Ciekawe, czy polska kadra wtedy to też była taka chujnia. <laughs> Podsumowująco, Szymon, mam. Mm. A teraz zapraszam na cykl, co wiedzą, a czego nie wiedzą geomorfologowie. Kacper, oni nie wiedzą, co było dziesięć tysięcy lat temu, a nam tu o milionach wyskakują. Historia syfy. Nie wiedzą, jaka jutro będzie pogoda, a wiedzą, jak wyglądała Europa dwadzieścia milionów lat temu. Nie wiadomo skąd COVID, nie wiadomo gdzie dwudziestosześcioletni Katarczyk, co ropę dla Orlenu za półtorej miliarda miał ogarnąć, ale wiadomo, jak było dwadzieścia milionów lat temu. Oni dzisiaj nie wiedzą, że trzeba otworzyć tamy, żeby opróżnić zbiorniki retencyjne, jak jest ulewa, a wiedzą, co było dwadzieścia milionów lat temu. Oni nie wiedzą, gdzie jest tysiąc dwieście respiratorów, a wiedzą, co było dwadzieścia milionów lat temu.
Na koniec zaproszę jeszcze na trzy ostatnie już występy z programem Tyrada. Będę we Wrocławiu, Opolu i Kędzierzynie-Koźlu. Cały czas można też wpłacać na Buy Coffee i wesprzeć moje zmagania z tymi treściami. I co? Dziękuję za uwagę.